O rany, w końcu wyszłam z tej wieży! Rany, wyszłam z wieży. O rany, w końcu wyszłam z wieży! <laughs> Nie, no matka mnie zabije. A, a może jednak nie, przecież wcale nie musi się dowiedzieć, tak? O matko! Przecież to ją zabije! Ludzie, jak to ludzie, jest! Jestem wyrodną córką i wredną. Muszę wracać. Nigdy w życiu już tam nie wrócę! <laughs> Boże, Boże, jak ja się stoczyłam! Ja zaraz zwariuję!
<clears throat> Wiesz co? Nie uszło mojej uwadze, że jesteś jakby troszeczkę rozdarta, że chyba cię coś gryzie.
Co?
Nie no, nie mam pełnego obrazu, ale wiesz, nadopiekuńcza matka, ucieczka z domu, to są wszystko poważne sprawy. Ale nie przejmuj się tym tak. To część procesu dojrzewania. Młodzież się buntuje, każdy musi się wyszumieć, normalna rzecz, nawet zdrowa.
<laughs> Skąd wiesz?
No wiem i już, za bardzo się tym przejmujesz, poważnie. Matka na to zasłużyła? Nie. Czy będzie niepocieszona i zdruzgotana? No naturalnie, ale to jest normalna kolej rzeczy.
Niepocieszona?
No raczej.
I zdruzgotana?
Na miazgę.
Rzeczywiście może się załamać, masz rację.
No wiem, niestety. Życie to bagno. No nic. To dla mnie bardzo trudne, wiesz? Ale możesz wracać do domu.
Jak to?
Tak to, ale nie gniewam się. Po prostu tak wyszło, wracamy do domu. Garnek żaba, proszę. Ja odzyskam chlebaczek, a ty nie stracisz zaufania matki, którą kochasz ponad życie. I voilà! Rozstaniemy się za porozumieniem stron.
O nie! Ja muszę zobaczyć te światła!
No kobieto, no! Co mam zrobić, żebyś mi oddała chlebaczek?
Nie kombinować.